Oto automatów, których mamy tutaj mnóstwo. Ileż my tu ich mamy? W zwykłym sklepie spożywczym. W zwykłym sklepie spożywczym. To nie jest Akihabara. To nie jest jakiś specjalistyczny fanowski sklep. To zwykły sklep spożywczy. Ile ich tu jest? Jeszcze po drugiej stronie stoją. Nie wiem, czy widzicie. Są dwa rzędy podwójnie każdego automatu. Witamy w Japonii, moi drodzy. <laughs>
I'm flying.
Cool. To świetna zabawa. Dla wszystkich, którzy lubią jeść, a chyba wszyscy lubią, prawda? <laughs> Wieczorami w sklepach spożywczych japońskich są masowe, gigantyczne przeceny. Możecie kupić za połowę ceny świetne produkty. Ten pan z metkownicą jest tu bogiem. Teraz. Wieczorkami można wpaść na tanie zakupy do spożywczego w Japonii, bo przeceny są naprawdę niesamowite. Szukamy, szukamy różnych ciekawych rzeczy. O, są. Alkoholi nie przeceniają, niestety. Jeździmy sobie, jeździmy po sklepie spożywczym.
Zwiedzamy, zwiedzamy.
Sklepy spożywcze w Japonii są jak sklepy fanowskie, autentycznie, zawsze świetnie się tu bawimy.